Mucha mi usiadła na klawiaturę. Kurwa, jebane muchy latają mi po pokoju.
Ale się wpierdalam teraz w Kaziksa, patrz, patrz, patrz.
Oczywiście, kurwa, jebany Bruce, tak, zawsze tak jest. Zabiłem typa, o, ale typ jest chujowy. Kurwa, ja zginę, ale ty jesteś chujowy. Kiedy ja, kurwa, jestem dobry? Nigdy. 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 Jak ja zabijam, to chłop jest gównem, jak ja ginę, to ja jestem gównem.
So one. Żabka, cicho bądź.
Czym się, widzowie, zajmuję? Jaka jest moja profesja? Au! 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 <laughs> Proszę bardzo. Jeszcze pomyślałem, żeby nie wiebać jakiegoś...
To co, jutro powrót? Jutro powrót do Mastera?
Nie, no chyba z Hybejo pogram. No bo...
No nie pierdol, że to... Nie, bo ja nie wiem teraz, czy to for fun powiedziałeś, czy nie.
No nie, no nie wbiję z tobą tego mastera, nie ma chuja. Nie ma takiej w ogóle możliwości.
Co ty gadasz?
No nie wbiję. A niezły...
Bruce, no. Jak nie bijesz tego Mastera, to znaczy, że na niego nie zasługiwałeś.
Nie, bo zasługiwałem na niego, bo sobie go kisiłem.
Tylko musi... <laughs> Kiś to może kurwa ogóra w spodniach gościa, a nie pierdolonego Mastera.
Utrzymywałem się w tym masterze przez 2 tygodnie. I sobie czekałem na koniec sezonu. I zjebałem się, kurwa, z niego. Zjebałem się, bo jak specjalnie się wpierdolę, nie chciałem się wpierdalać.
He takes my LP when I'm in need. LP Digger, niesamowite.
Jak LP Digger, no kurwa, moim marzeniem jest skończyć sezon w masterze, no.
<laughs> Ale co ty gadasz? Jak ty w ogóle możesz mówić, że my nie wbijemy Mastera?
No bo, a jak mamy, jak mam wierzyć? W co mam, czat dzisiaj nie dobija, bo nawet czat, kurwa, wie, jaki ten dzień jest do cipy.
No
Jest tak do cipy ten dzień, no bardziej już być nie może.
gadałeś z Wysockim, że co się denerwuje, że gra, że ma jakiegoś toplanera słabego. Czemu tak? Taka chorągiewa z siebie. Brusik.
<coughs> Jestem Piesus Maximus Derimus Medirus Maximus Decimus Piesifus.
<laughs> Chłop ze stópką Warwickiem ich robi. <laughs> Nie mogę, kurwa, z tego.
Aha, no kurwa gra ulepiona kurwa z gówna jebana.
Kurwa. Ja pierdolę. Nie.
No stary,
Jak się ten Hejbej nazywa? Zapłacę mu, żeby nie grał z nim. Jak on się nazywa?
No siadła mi psycha, no. My bad. Nie wiem, kurwa, zażygana jebana gra. Dziwka, kurwa, dwa witale ma, kurwa. Jebane skurwysyństwo pierdolone, kurwa. Nie wiem, kurwa, biega se Zoe z dwoma witalami, bo kurwa ta gra jest jebanym gównem. Nawet nie wiem, który wital mogę ściągnąć.
Tam się dwa klocki by wyszło. Spokojnie. Z jedzeniem, z alkoholem, z dojazdem. Idę na górę, pa. Palimy jej flasza. Albo ją w dupkę tutaj palimy, o tak jej. Ale tej Ance wylizałem, roba. <clears throat>
Co ty mówisz, Remek? Ona ma 23 lata.